Zobaczmy teraz, jakie są inne funkcje tego programu, zwłaszcza te statystyczne. Program bardzo dobrze ma tę kwestię rozwiązaną. Na przykład jeszcze raz kliknijmy na słowo sześć tysięcy czterysta czterdzieści, dokładnie na ten numer Stronga, prawo klik. I jeżeli teraz zaznaczymy, klikniemy na Strong's Def, czyli definicję Stronga, przekonamy się, że to słowo hebrajskie oznacza twarz, obecność, osobę, powierzchnię czegoś. Jeszcze raz klikamy na to słowo, prawo klik, znowu liczenie, tym razem jednak wybierzmy nie jak poprzednio rozdział, ale możemy na przykład sprawdzić, ile razy to słowo występuje w całej Księdze Rodzaju. Klikamy Count i mamy informację, że słowo sześć tysięcy czterysta czterdzieści występuje sto czterdzieści jeden razy w Księdze Rodzaju. Zaznaczamy może teraz jeszcze całą Biblię. Sprawdźmy, policzmy. Mamy informację, że słowo to występuje w całej Biblii dwa tysiące sto dwadzieścia cztery razy. Jeżeli klikniemy Show All Counts, pokaże nam tutaj dokładnie w, w każdym rozdziale w Biblii w Starym Testamencie, ile razy to słowo występuje. Możemy jeszcze wybrać taką opcję, że na przykład sprawdzić, w którym rozdziale w Starym Testamencie słowo to występuje na przykład pięć lub więcej razy. Więc wpisuję cyfrę pięć tutaj w okienku Match Count, klikam Count i mam informację, że słowo to występuje pięć lub więcej razy w czwartym rozdziale Księgi Rodzaju, w szóstym rozdziale Księgi Rodzaju i tak dalej, i tak dalej. Zamykam. Obecnie będę klikał prawym klawiszem myszy nie numer, ale powiedzmy samo słowo hebrajskie, więc najeżdżam na słowo hebrajskie, prawo klik i tutaj klikam na Strong's Entry, czyli e, mam informację właśnie, że obecnie jestem na e, słowie o numerze Stronga sześć tysięcy czterysta czterdzieści czterdzieści i tutaj mamy informację, że e, to słowo występuje w Księdze Rodzaju w pierwszym rozdziale, w drugim wersecie i jest trzynastym słowem, słowem w tym wersecie. Jeżeli kliknę na następne, e, mam informację, że jest, kolejnym słowem jest e, słowo o numerze cztery tysiące trzysta dwadzieścia pięć i jest to z kolei czternaste słowo w drugim wersecie w pierwszym rozdziale Księgi Rodzaju. Zamykamy. Jeszcze raz klikam na to słowo, prawo klik i teraz na przykład klikam na Occurrences, czyli wystąpienia i mam informację tutaj, że to słowo właśnie w którym wersecie w Starym Testamencie występuje. Zamykam.
Jeszcze raz klikam. Klikam tym razem, zaznaczam count, czyli licz. I znowu oczywiście muszę wpisać liczbę większą niż zero, na przykład cztery. I mam informację właśnie, gdzie to słowo, w którym rozdziale występuje więcej niż, niż cztery razy.